Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na konferencji prasowej w Busku-Zdroju, konferencji dotyczącej wyników kolejnych edycji rządowego programu inwestycji strategicznych, którego celem jest łagodzenie skutków kryzysu spowodowanego pandemią COVID dziewiętnaście, a w ostatnim czasie również agresji Rosji na Ukrainę. Witam naszych gości, uczestników dzisiejszej konferencji. Witam pana posła Krzysztofa Lipca, prezesa Zarządu Okręgowego Prawa i Sprawiedliwości w Kielcach, który przyjechał do nas z dyrektorem swojego biura poselskiego, panią Małgorzatą Pruś. Witam również pana posła Marka Kwitka oraz pana burmistrza miasta i gminy Busko-Zdrój, pana Waldemara Sikorę.
Dzień dobry Państwu.
Za chwileczkę oddam głos. Chciałabym tylko króciutko poinformować, że nasza konferencja była, będzie trwała około pół godzinki. Po części informacyjnej będzie można zadawać pytania lub też nagrać indywidualną rozmowę.
Proszę Państwa, bardzo się cieszę, że dzisiaj możemy tutaj w Busku się spotkać przed Urzędem Miasta i Gminy, gdzie swoją siedzibę ma pan burmistrz, dobry gospodarz, co miało potwierdzenie w dniu wczorajszym, kiedy pan burmistrz Waldemar Sikora został zaproszony do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, gdzie uczestniczył w ważnym wydarzeniu, kiedy był ogłaszany Polski Ład, program inwestycji strategicznych dla samorządów w całej Polsce, ale również w dniu wczorajszym pan burmistrz Waldemar Sikora został odznaczony przez ministra spraw wewnętrznych i administracji, pana Mariusza Kamińskiego, honorową odznaką zasłużony dla samorządu. Widzę, że pan burmistrz w klapie tę odznakę ma już wmontowaną. Pragnę gorąco pogratulować panu burmistrzowi. Chciałem podziękować wojewodzie świętokrzyskiemu, panu doktorowi Zbigniewowi Koniuszowi, bo to pan wojewoda wnioskował właśnie o to, aby pan burmistrz dostąpił tego zaszczytu, aby być w gronie stu samorządowców, którzy w dniu wczorajszym zostali uhonorowani tą odznaką. Proszę Państwa, o Polskim Ładzie mamy rozmawiać. Jesteśmy w Busku, w stolicy Ponidzia, w stolicy powiatu buskiego. To nasza wizytówka, wizytówka Świętokrzyskiego, szczególnie z tego względu, że Busko-Zdrój, jak sama nazwa wskazuje, jest miastem uzdrowiskowym, gdzie tak naprawdę jak w soczewce tutaj skupiają się ludzie z całej Polski, nie tylko, bo i z zagranicy. I poprzez pryzmat tego miasta, Buska-Zdrój, Oceniają nasz świętokrzyski region. I bardzo się cieszę, że rzeczywiście to miasto, Busko-Zdrój, jest tak pięknie urządzone. Cały czas czynione są inwestycje, które usprawniają całą infrastrukturę, nie tylko służącą lokalnej tutaj społeczności, ale przede wszystkim gościom, którzy tak licznie do tego miasta przybywają. W kontekście Polskiego Ładu chcę powiedzieć, że miasto Busko-Zdrój jest podwójnym beneficjentem w ramach Rządowego Funduszu Polski Ład, bo nie tak dawno pan premier ogłosił, że do Buska-Zdroju trafiają dodatkowo środki finansowe, o ile dobrze pamiętam, to blisko pięć milionów złotych, ale w dniu wczorajszym w kolejnej edycji programu inwestycji strategicznych do Buska-Zdrój trafiło osiemnaście milionów złotych. Pan burmistrz powie, jakie zadania w ramach tego finansowania będzie tutaj realizował. Skoro mówimy już o tych pieniądzach, to chcę powiedzieć, że do powiatu buskiego w tej edycji wczoraj ogłoszonej trafiło blisko sto milionów złotych na realizację dziewiętnastu zadań inwestycyjnych, bo tak należy rozumieć, że te środki są środkami inwestycyjnymi, które tak naprawdę będą miały swój udział w rozwoju gospodarczym tego regionu. I tego byśmy sobie bardzo życzyli, aby te wszystkie inwestycje, które będą tutaj realizowane, były czynione przez tych, którzy tutaj świadczą działalność gospodarczą. Tak by było najlepiej, ale to wszystko będzie wynikało z procedur, które są zapisane w ustawie o zamówieniach publicznych. Ja życzyłbym tego panu burmistrzowi, aby jak najszybciej mógł ogłosić przetargi, tak aby te środki nie leżały na koncie, nie leżały w Banku Gospodarstwa Krajowego, tylko jak najszybciej, żeby zostały uruchomione, bo to zawsze jest tak, że im szybciej to uczynimy, szczególnie w sytuacji takiej, kiedy zwalczamy w Polsce inflację, która dla nas stanowi duży problem, to jest również problem natury inwestycyjnej, bo wszystkie inwestycje podrożały, ale mam takie przekonanie, że pan burmistrz przygotował takie projekty, że z pewnością w granicach ogłoszonych przetargów zmieści się z tymi środkami inwestycyjnymi. Ja chciałem życzyć panu burmistrzowi tego, aby jak najszybciej te inwestycje zostały ukończone i sądzę, że Busko-Zdrój jest tym miastem, miastem wzorcowym, które pokazuje, w jaki sposób zdobywać środki zewnętrzne, bo to przecież jest kilka różnych instrumentów finansowego wsparcia ze strony rządu dla samorządów. Ja przypomnę, Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych i w granicach tych właśnie instrumentów finansowych Busko-Zdrój zawsze potrafi się tutaj odnaleźć i jest takim dobrym przykładem, w jaki sposób pozyskiwać środki inwestycyjne. Nie tak dawno temu, bo rok temu, o ile dobrze pamiętam, to właśnie tutaj w Busku Zdrój na zaproszenie pana burmistrza gościł pan premier Mateusz Morawiecki, gdzie wręczał promesy samorządowcom z dwóch powiatów właśnie w ramach tego Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Chciałem gorąco podziękować panu burmistrzowi za to serce, za dbałość o rozwój lokalnej społeczności, o rozwój tego miasta i mam takie przekonanie, że te środki, które wpłyną do samorządu miasta Busko-Zdrój, z pewnością przyczynią się do jeszcze lepszego, jeszcze piękniejszego rozwoju naszej świętokrzyskiej perły, jaką jest Busko-Zdrój. Bardzo za to wszystko pragnę gorąco podziękować, pogratulować tych dużych środków inwestycyjnych, bo to są rzeczywiście duże pieniądze. To jest tak, że dofinansowanie, które jest czynione do samorządów, jest w granicach dziewięćdziesięciu pięciu procent, siedemdziesiąt procent to są najniżej finansowane przedsięwzięcia, co oznacza, że wkład samorządów będzie bardzo niski w tym, aby można było dokonywać tutaj dobrych działań, dobrych rzeczy. Bardzo Państwu dziękuję. Pan poseł? To zamieńmy się.
Szanowni Państwo, ja przede wszystkim też na samym wstępie pragnę serdecznie pogratulować panu, panu burmistrzowi tego wyróżnienia. To bardzo dobrze świadczy o tym, że samorząd, że Busko Zdrój się bardzo prężnie rozwija i w sposób bardzo właściwy i racjonalny wykorzystuje te szanse, jakie stwarza Polski Ład, bo rzeczywiście pieniądze, jakie mieszkańcy Buska otrzymali, są naprawdę bardzo, bardzo duże. Zresztą samo miasto, chyba jeśli chodzi o kwotę, to jest jednym z tych wiodących w województwie świętokrzyskim. Nie wiem, czy nie jest to czwarte, czwarte miejsce, a więc po tych dużych ośrodkach jest również i, i Busko. Także gminy plus powiat, który otrzymał ponad czternaście, blisko piętnaście milionów. To także powoduje, że ta kwota jest bardzo duża na tle województwa świętokrzyskiego. Jest to bardzo wyróżniające. Ja wspomnę, że w tej, w tej edycji wszystkie samorządy otrzymały środki, środki finansowe, a więc te wnioski były bardzo dobrze przygotowane. W dużym stopniu konsultowane zarówno z radnymi, jak i, jak i mieszkańcami, bo przede wszystkim w Polskim Ładzie jest ważne to, aby to mieszkańcy mieli wpływ i żeby ich oczekiwania, ich potrzeby realizować. I to, że tak jak tu zostało wspomniane już, ten wkład własny samorządów jest w sumie niewielki, bo wynoszący pięć czy dziesięć procent, to daje naprawdę szansę dla tych nawet najmniej zamożnych samorządów, żeby inwestycje, które może czekały nawet i kilka lat na realizację, mogły teraz właśnie uzyskać środki i, i będzie można je po prostu wykonać. Ważne jest również to, że patrząc jak gminy poszczególne otrzymywały środki, to jest cały wachlarz różnych inwestycji. Przeważają inwestycje drogowe, ale to jest również i oświata, i sport, i zdrowie, i kanalizacja, i, i oświetlenie, szukanie wszelkich tak samo oszczędności w mediach. To wszystko świadczy, że te potrzeby są również bardzo ważne. I tak jak też dzisiaj potwierdził to jeden z samorządowców, bardzo ważną, istotną kwestię, bo często czyni się zarzut, że rząd w jakiś sposób narzuca samorządom swoje decyzje, przekazując środki. To nie, bo jest przynajmniej szesnaście obszarów, z którego każdy samorząd, każdy wójt, burmistrz, prezydent może wybrać te, te inwestycje, które są najbardziej, najbardziej potrzebne. Rząd w żaden sposób tutaj nic po prostu nie narzuca, dlatego jest to to dobrodziejstwo, właśnie ten wybór, a rząd po prostu wspiera wszelkiego tego typu działania. I tu pan burmistrz też jest takim przykładem, bo złożył trzy wnioski, no i wszystkie trzy wnioski zostały pozytywnie rozpatrzone i, i będą do realizacji. To też bardzo dobrze świadczy o tym, że te potrzeby w tym wachlarzu różnych właśnie oczekiwań mieszkańców są realizowane. Dlatego ja gratuluję samorządom, gratuluję panu również staroście i wszystkim burmistrzom i wójtom, że potrafili tak dobre wnioski przygotować i tylko teraz życzyć, żeby one były realizowane. Dla mnie to jest jeszcze powód do osobistej dumy, bo muszę Państwu powiedzieć, że nie wiem, w ciągu dwóch tygodni będę również otwierał biuro poselskie tutaj w Busku. Jest taka potrzeba i myślę, że jeszcze tym bardziej będę mógł wspierać te działania samorządowców, by można było pracować na rzecz społeczności lokalnej. Także jeszcze raz, panie burmistrzu, dziękuję i gratuluję.
Dziękuję bardzo. Przejdź z tamtej strony.
Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie w naszym słonecznym mieście uzdrowiskowym Busko-Zdrój. Chcę przywitać bardzo gorąco pana prezesa posła Krzysztofa Lipca, prezesa struktur Prawa i Sprawiedliwości naszego województwa. Również serdecznie witam pana posła Marka Kwitka, również członka struktur Prawa i Sprawiedliwości w naszym województwie. No i nie ukrywam, że muszę też przywitać z wielką radością, przyjemnością panią dyrektor biura pana prezesa posła Krzysztofa, Małgorzatę Pruś, która jest tym głównym koordynatorem i łącznikiem między mną, naszymi tutaj służbami, a panem posłem Krzysztofem. Szanowni Państwo, na wstępie nie ukrywam, że z wielką radością chcę tutaj podziękować za to wyróżnienie, które wczoraj zaszczyciłem otrzymać z rąk pana ministra Mariusza Kamińskiego i pana wiceministra Szefernakera w zakresie zasług dla samorządu terytorialnego. Nie ukrywam, że ze wzruszeniem odbierałem to wyróżnienie, bo jest to też nie tylko dostrzeżenie mojej osoby, ale również zwrócenie uwagi, że, że ludzie w samorządach, którzy angażują się i, i mają te efekty pracy, są zauważani. I to bardzo serdecznie dziękuję tutaj zarówno panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, jako prezesowi Urzędu Rady Ministrów i panu ministrowi Mariuszowi Kamińskiemu, ale przede wszystkim panu wojewodzie Zbigniewowi Koniuszowi, który ten wniosek złożył i ten wniosek przedłożył do pana ministra. Nie ukrywam, że to mnie jeszcze bardziej mobilizuje i motywuje do działania, aby to nasze miasto uzdrowiskowe, które jest, jak pan poseł powiedział, zauważalnym miejscem i na tyle wyróżniającym się uzdrowiskiem i gdzie ma stworzone te warunki, którym ludzie chętnie tu przyjeżdżają, ludzie chętnie wypoczywają, ale przede wszystkim również korzystają z tych dóbr leczniczych i za to jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. I druga część tego, tej wizyty w Urzędzie Rady Ministrów dotyczyła właśnie inwestycji strategicznych, jakim jest Polski Ład. Nasza gmina otrzymała bardzo duże środki na te działania, na te zadania, które były niezbędne, czy są niezbędne, ale przede wszystkim również czekały na, w pewnej kolejce na swoją realizację. I ja zacznę od tych największych środków, które poszczególne projekty mają, a więc największy projekt, który otrzymał dofinansowanie w postaci ośmiu milionów dwieście tysięcy złotych, to jest projekt w, w, w rozbudowę infrastruktury przedszkolnej.
W tym zakresie chcemy stworzyć dodatkowe sto miejsc w przedszkolu numer trzy na osiedlu Sikorskiego, gdzie ten budynek zostanie przebudowany i na tyle rozbudowany, żeby właśnie te sto miejsc wy-, wygospodarować i stworzyć kolejne cztery grupy dzieci, które by miały możliwość wychowania i przedszkolnego. Dodatkowo poza i wyposażeniem infrastrukturą wewnętrzną tego obiektu to będzie zamontowana winda, bo na dzień dzisiejszy w ogóle ten obiekt nie posiada dostępności ogólnej dla właśnie tych, nawet ludzi z częściową niesprawnością. Więc to jest, to są te największe środki. Kolejny projekt to już jest w infrastrukturę kanalizacyjną. Dotyczy budowy kanalizacji sanitarnej w miejscowości Kawczyce i w miejscowości Olganów. Tam wybudujemy ponad siedem kilometrów sieci, łącznie z przyłączami. To będzie służyło dla około trzystu mieszkańców tych miejscowości. Na ten projekt otrzymaliśmy sześć milionów siedemset tysięcy złotych dofinansowania. Jak pan poseł Krzysztof Lipiec wspomniał, dwa tygodnie temu, około dwóch tygodni temu został ogłoszony nabór w ramach Polskiego Ładu czwartego naboru dla polskich uzdrowisk i ta kwota jest też około pięciu milionów złotych, która ma służyć poprawie infrastruktury i drogowej, i infrastruktury tej zapewniającej bezpieczeństwo dla kuracjusza, a więc ulicy, przedłużenia ulicy Rokosza, która zostanie, zostanie połączona z naszym dworcem autobusowym, w ten sposób stwarzając możliwość łatwiejszego i krótszego przemieszczenia się tych wszystkich, którzy korzystają z dojazdów do Buska-Zdroju, do uzdrowiska głównie, i tam cała ta infrastruktura drogowa łącznie ze ścieżkami rowerowymi zostanie zrealizowana. I czwarty, czyli ten trzeci z tego naboru drugiego, to jest projekt dotyczący tego obiektu, który jest za nami, a więc projekt na termomodernizację tego budynku, który dzisiaj, no, on ma już, szanowni państwo, blisko dziewięć, od, blisko dziewięćdziesiąt lat, bo to jest z lat trzydziestych i wymaga gruntownej modernizacji. I dlatego tutaj również, wykorzystując odnawialne źródła energii, chcemy poprawić te warunki, które by przynajmniej stworzyły możliwość szukania oszczędności również między innymi w tych źródłach, jakim jest energia. Chcę również dodać, że w ramach jeszcze tego największego projektu dotyczącego infrastruktury przedszkolnej mamy również w tym zakresie tych ośmiu milionów dwieście tysięcy środki, część środków przeznaczonych na termomodernizację przygotowywane uruchomienia nowego przedszkola na ulicy Srogiego i tam właśnie też część tych środków zostanie przeznaczona na termomodernizację ogólne Ogólne odnowienie tego obiektu łącznie z wykorzystaniem odnawialnych źródeł energii. Szanowni Państwo, te środki z Polskiego Ładu czy z Funduszu Inwestycji Strategicznych to jest zasługa przede wszystkim rządu Prawa i Sprawiedliwości, a na czele którego stoi pan premier Mateusz Morawiecki. Widzimy, że kolejne nabory, które pozwalają nam jako samorządowcom realizować te zamierzenia, które służą mieszkańcom, służą zwykłym ludziom i służą również w przypadku naszego miasta uzdrowiskowego, również gościom i turystom, którzy przybywają. I dlatego chciałem jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować i panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu. I tutaj, jeśli chodzi o pana prezesa naszej struktury Prawa i Sprawiedliwości, który z nami był w kontakcie i przede wszystkim również zabiegał, te działania podejmował łącznie z panią dyrektor, aby i z panem posłem Markiem, aby tych środków nasze województwo otrzymało jak najwięcej. I to się stało faktem, bo nasze województwo jest na czwartym chyba miejscu pod względem zdobycia zdobytych środków w tym kolejnym rozdaniu. I to, panie pośle Krzysztofie i panie pośle Marku, bardzo dziękujemy jako samorządowcy i cieszymy się z tego, że w tym zakresie nasze małe ojczyzny mogą realizować projekty i potrzeby naszych mieszkańców i w przypadku Buska-Zdroju również gości. Dlatego jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie wszystkim za to dziękuję z całego serca. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. No to nie, proszę, to cieka- ciekawa informacja, bo tak y, rzeczywiście byliśmy na czwartym miejscu po pierwszej edycji tego projektu, a przyznam szczerze, że nie sprawdziłem, jak teraz się
Proszę, panie prezydencie.
Na jednego mieszkańca chyba środki, tak?
sytuujemy. Tak, jak, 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 jak teraz się sytuujemy, ale to sprawdzimy, bo to jest cenna informacja, ale z tego, z takich wstępnych, z takich, tak, że, że teraz też, też czwarte miejsce, no to, no to jesteśmy w górnych stanach.
Na konwencie była informacja. Tak. Czwarte.
No, jak porównamy na przykład Świętokrzyskie z Małopolską, to y, Świętokrzyskie jest y, trzy i pół raza chyba mniejsze od Małopolski. Oni mają sto, y, przepraszam, oni mają miliard złotych więcej, tak? Y, jeśli chodzi o porówny-, porównywanie stolic tych województw, Kraków jest chyba ponad cztery razy większy niż Kielce. Kielce otrzymały sześćdziesiąt siedem, a Kraków otrzymał sto milionów złotych, tak? Tak więc te, te proporcje, w tych proporcjach naprawdę sytuujemy się dosyć pozytywnie. Generalnie rzecz ujmując, miliard trzysta milionów złotych teraz na sto dziewięćdziesiąt dwa zadania to naprawdę to są duże pieniądze. Wszystkie samorządy otrzymały środki finansowe w ramach Rządowego Funduszu Polski Ład. Są takie samorządy jak Busko-Zdrój. Na wszystkie zadania było finansowane, bo zosta-, zostały sfinansowane, bo tutaj mądrze pan burmistrz podszedł do konsumpcji tych środków, dobrze zaprojektował Wielkość finansowania tych zadań i to jest właśnie efekt w postaci tego, że to są trzy zadania i jak na miasto tej wielkości to są największe środki w województwie. Już nie mówimy tutaj o miastach prezydenckich, chociaż jedno z miast prezydenckich ma zdecydowanie, zdecydowane, zdecydowanie mniejsze środki niż, niż, niż Busko-Zdrój. Tak ta sytuacja wygląda. Musimy sobie wszyscy nawzajem jako cała wspólnota regionu świętokrzyskiego pogratulować tego, że trafiają do nas tak duże pieniądze, co z pewnością przyczyni się do naszego dalszego, lepszego rozwoju.
Ja jeszcze na koniec powiem, też się muszę pochwalić powiatem sandomierskim, bo w poprzedniej edycji mieliśmy sześćdziesiąt osiem milionów. Teraz mamy sto osiemnaście milionów i plus dwa miliony na Związek Ekologiczny Gmin Dorzecza Koprzywianki, czyli jest sto dwadzieścia milionów, czyli jest rzeczywiście wzrost ogromny. Natomiast miasto Sandomierz teraz otrzymało też dwadzieścia dwa miliony złotych, to jest, mówię, trzecie miejsce po Kielcach Ostrowcu.
To niech się pan opowie, jest pan za Sandomierzem czy za Buskiem Zdrój?
Będę i za tym, i za tym. To są miasta bardzo bliskie, turystyczne i mnie się wydaje, że mogą wzajemnie się uzupełniać, a nie rywalizować.
Ja tylko dodam, tak jak powiedział pan poseł Marek Kwitek, jego serce też tu do Buska jest przybliżone, bo bardzo często odwiedza nas i uczestniczy w różnych wydarzeniach, które są, no nie wspomnę o panu pośle Krzysztofie, który jest już tak, jest, jest już zawsze na wszystkich wydarzeniach.
Jego nie można już poprzedzić.
Ja tylko dodam, szanowni państwo, tak dla rozweselenia tego spotkania, że najbardziej cieszy się u nas pan skarbnik. Bo po pierwsze, że mówi, że na pewno nie zadłużymy gminy, bo jest, nie mamy w tej chwili ani jednego grosza długu. Natomiast mówi, te środki, które w tej chwili zostały przydzielone dla Buska Zdroju, pozwolą w pełni zrealizować bez zaciągania jakichkolwiek dodatkowych obciążeń i kredytów na rzecz naszego budżetu.
No i tak trzeba trzymać. To Busko-Zdrój jest właśnie typowym przykładem tego, w jaki sposób powinno, jak powinno wyglądać współdziałanie pomiędzy rządem a samorządem. I tak trzymać. Gratulujemy, panie burmistrzu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Czy ktoś z Państwa chciałby zadać jakieś pytanie?
Koordynacja jest bardzo ważna. Ko- koordynacja między tymi jednostkami, instytucjami. Ale wydaje mi się, że też bardzo ważne, bo nie wszystko jest wymierne. Nie wszystko się liczy w złotych, kilogramach, w tonach, ale ważne według mnie, według mojej takiej oceny, to ważne jest też, bo kultura, kultura, branża kultury jest w zapaści. I wydaje mi się, ponieważ to jest uzdrowisko, to w branży kultury Nale- branżę kultury należałoby wzmocnić po prostu. O, wzmocnić.
A to, to chyba nie mówi pani o województwie świętokrzyskim i nie mówi pani o mieście Busko-Zdrój, bo akurat jeśli chodzi o województwo świętokrzyskie, to jesteśmy, takich czasów jeszcze nie było, jakie są teraz dla kultury w tym regionie. Takich czasów nie było również, y, jakie są dla kultury w Busku-Zdrój. Pan burmistrz może powie i zaprosi panią na y, festiwal, który niebawem się tutaj odbędzie, gdzie przybędą czołowi tutaj artyści polscy.
Ale żeby mieli satysfakcję też.
No ależ tak to jest. Musi... Krótko pani chyba w Busku przebywa.
No, powiedziałabym, że dosyć długo.
Ile? Tak?
Kuracjuszką na pewno nie jestem. Dosyć długo.
Ło, no to, no to, no to pani wszystko powinna wiedzieć.
Ponad trzydzieści lat.
Proszę iść do... Ja, ja nie mieszkam w Busku-Zdrój i ja wiem, jak, jak Busko, jak Busko-Zdrój promieniuje swoją kulturą nie tylko na region
I może wyliczać pan poseł.
No, ale wszystko, tak, zgadza się, w całej Polsce wszystko, wszystko działa, tak, tylko kultura jest jednak w zapasie.
świętokrzyski, nie tylko na Polskę, ale no... Czy pani jest mieszkanką tutaj Buska-Zdrój, tak?
Teatry, proszę?
Pani jest mieszkanką Buska.
Tak, tak.
Macie wysoką kulturę.
O. Jeśli, jeśli chodzi o to pytanie, to ja chcę zaznaczyć, że w sytuacji kolejnego roku w naszym Buskim Samorządowym Centrum Kultury każdego tygodnia, każdego weekendu odbywają się różne e, wydarzenia, które kulturalne, które przyciągają najbardziej kuracjuszy. Ja muszę powiedzieć, że mieszkańcy w sytuacji, kiedy jest, są dobre warunki pogodowe, korzystają z tego, natomiast w ciągu, jeśli jest to w ciągu kolejnych dni, tygodnia, no to raczej nie mają na tyle czasu. Niemniej jednak te wydarzenia, które dotyczą kolejnych cyklicznych koncertów Buskiej Orkiestry Zdrojowej, cyklicznych wydarzeń, spotkań z różnymi osobami, które są albo znani na terenie naszej gminy, naszego powiatu czy województwa, ale również zapraszani artyści z zewnątrz. No i tak, takim sztandarowym naszym wydarzeniem artystycznym, kulturalnym to jest festiwal Krystyny Jamroz, który w tym roku będzie po raz dwudziesty dziewiąty. Już zacznie się od drugiego lipca do dziesiątego lipca i to jest już wydarzenie na skalę nie tylko naszego kraju, ale chyba już europejską, bo artyści są z, naj, z tej najwyższej półki o najwyższych umiejętnościach, które i o największej sławie. Więc myślę, że to nie jest, nie oznacza, że tej kultury w Busku nie ma. Natomiast nie ukrywam, że w tym zakresie staramy się również różne działania podejmować, które pozwoliły, żeby jeszcze bardziej uatrakcyjnić i dodatkowo dać możliwość mieszkańcom i kuracjuszom uczestniczenia w takich wydarzeniach, jak choćby nawet teraz będzie nasz zespół Śląsk w ramach festiwalu Krystyny Jamroz.
A ja jestem szefem kapituły tego festiwalu.
No właśnie, pan poseł, pan poseł, tak jest.
Tym bardziej po pandemii trzeba społeczeństwo tak uduchowić, bo są troszeczkę No tak po tej, po pandemii, po ta wojna, pandemia, to są
No.
No tak.
ludzie tacy troszeczkę w takiej lekkiej depresji.
No mamy to szczęście, że to nie jest tak, jak właśnie, tak jak, że to jest tak, jak pani mówiła, że nie tylko pieniądze, nie tylko kilogramy, nie tylko litry, ale to wszystko trzeba mierzyć sercem i rozumem.
No tak, bo to czasami jest ważniejsze.
I tak się tutaj dzieje. No tak. No.
Czasami ważniejsze.
Dobrze. Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy za wszystko.
Czy jakieś pytania Państwo mają jeszcze?
Dziękuję.
W takim razie serdecznie dziękujemy, życzymy miłego dnia i do zobaczenia następnym razem w Busku Zdroju.
Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Panie pośle, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.